Który jest rok? Dzień dobry. Nazywam się profesor Włodzimierz Plastique. Chciałem powiedzieć wam coś bardzo ważnego, więc słuchajcie uważnie, bo nie będę powtarzał dwa razy. Segregujcie śmieci w szkole i domu. Sprzątajcie po sobie. Nie zaśmiecajcie lasów i swojego otoczenia. Co sekundę na świecie wyrzucanych jest pięćdziesiąt ton śmieci. Corocznie daje dwa miliardy sto dwadzieścia tysięcy ton. Gdyby ustawić ciężarówki w rzędzie i włożyć do nich te wszystkie śmieci, opasałyby one ziemię aż dwadzieścia cztery razy. Plastikowa butelka rozkłada się w lesie pięćset lat. Co oznacza, że jeżeli nikt jej nie posprząta, to zobaczyć ją jeszcze będą mogły twoje wnuki, prawnuki, praprawnuki, prapraprawnuki i tak jeszcze do dwudziestu pra. O ile ten las będzie tam jeszcze stał. W Polsce rocznie jest wytwarzane dziesięć milionów ton odpadów, co daje dwieście osiemdziesiąt trzy kilogramy na jednego mieszkańca. Tylko dwadzieścia trzy procent z twoich odpadów jest segregowane. Oj, nieładnie. Słuchajcie w takim razie uważnie, bo nie będę powtarzał dwa razy. Segregujcie śmieci w szkole i domu. Sprzątajcie po sobie. Nie zaśmiecajcie lasów i swojego otoczenia. Tylko dziewięć procent tworzyw sztucznych od początku ich produkcji zostało poddane recyklingowi. A rocznie od pięciu do trzynastu milionów ton trafia do naszych mórz i oceanów. Wielka plama pacyficzna z odpadów plastiku zajmuje powierzchnię milion sześćset tysięcy kilometrów kwadratowych. To jest prawie tyle, co pięć razy powierzchnia Polski. Jeżeli jedziemy samochodem z Gdańska do Zakopanego osiem godzin, to przez tę plamę musielibyśmy jechać dwie doby bez przerwy. A po drodze nie ma McDonalda.
Gdyby ustawić jedna na drugiej plastikowe butelki wyrzucone w ciągu tylko jednego roku, utworzyłyby one wieżę o wysokości dwudziestu ośmiu milionów kilometrów. To tyle, ile siedemdziesięciotrzykrotność odległości Ziemi od Księżyca. Wieża zbudowana z butelek zebranych w ciągu dwóch lat połączyłaby Ziemię z Marsem. A tam też nie ma McDonalda. Wokół naszej planety w kosmosie krąży około dziewiętnaście tysięcy odpadów o wielkościach do dziesięciu centymetrów oraz miliony o mniejszych wielkościach. Słuchajcie w takim razie uważnie, bo nie będę powtarzał dwa razy. Segregujcie śmieci w szkole i domu. Sprzątajcie po sobie, nie zaśmiecajcie lasów i swojego otoczenia. Aby wyprodukować jedną tonę papieru, musimy ściąć siedemnaście drzew, które produkują tlen dla stu siedemdziesięciu osób. Ale przed ścięciem, wiadomo. Zamiast ścinać lasy, lepiej poddawać papier recyklingowi, co nie tylko oszczędza drzewa, jak i energię i wodę. W ogóle recykling jakiegokolwiek surowcu jest zawsze bardziej oszczędny niż produkcja od zera. Puszka aluminiowa rozkłada się sto pięćdziesiąt lat, a szkło aż cztery tysiące lat. Bez sensu to składować, bo zużyte opakowania aluminiowe i szklane można poddawać recyklingowi w kółko bez żadnej utraty jakości. Przetworzenie sześciu puszek to oszczędność energii równej spalenia jednego litra paliwa, a każda jedna przetworzona szklana butelka to energia, która mogłaby zasilić stuwatową żarówkę przez cztery godziny. Słuchajcie w takim razie uważnie, bo nie będę powtarzał dwa razy. Segregujcie śmieci w szkole i domu. Nie zaśmiecajcie swojego otoczenia i lasów. I proszę was, sprzątajcie po sobie. Już się zmęczyłem tą całą ekologią. Dobrze, dziękuję bardzo Państwu i, i dobranoc. Ale miałem dziwny sen.